Witajcie, już pora na rozstrzygnięcie jesiennego konkursu o nasiona Caroliny Reaper. Czas był oczywiście do 11 listopada. Na początku dodam tylko, że odpowiedzi były naprawdę przeróżne i wahały się od 20 do aż 81 gram. Sprawdźmy więc, ile naprawdę waży taki owocek. A waży dokładnie 8 gramów. Wszyscy bardzo mocno przecenili jego wagę. Wiemy już, ile owocek ważył, to teraz sprawdźmy, kto był najbliżej. Mamy tutaj 9 komentarzy biorących udział w konkursie. Odpowiedzi, jak już mówiłem, są naprawdę przeróżne. A najbliżej był Czarny Heniek. Gratuluję. Napisz do mnie w celu odbioru nagrody. Tak więc to już tyle na dzisiaj. Jeszcze raz gratuluję zwycięzcy i zachęcam do brania udziału w kolejnych konkursach, które sukcesywnie będą pojawiały się na kanale. Tak więc to już tyle na dzisiaj. Do widzenia i do zobaczenia w kolejnym filmie.